Hotel. I to jest droga do hotelu. Hotel jest po lewej.
Wybudował w tańszym miejscu po prostu.
Wy, wybrał w naszym miejscu, to, to będzie hotel. Może. No są drzwi, więc jest ok. Tutaj idziemy.
A ten teren jest zaorany, nie?
Tu.
No to jest...
Ten teren jest zaorany. Tu, tu będą rosły.
Coś będzie rosnąć.
Coś będzie rosło. Myślę, że będą ziemniaki na przykład. I pomidory.
Tutaj już coś rośnie.
Tu, tu już rosną chwasty, ale
Nie chwasty, widać, że to jest ta sama roślina, ale nie, nie potrafię znaleźć jej nazwy.
to są super chwasty.
Myślisz? One nie, to nie wygląda jak zarośnięte chwastami, wybacz.
No. A co, myślisz, że jakieś porzeczki będą?
No kurwa, co to jest? Już nie mówię, że porzeczki. Ja po prostu nie potrafię tego nazwać.
Szczaw! Kurwa, to jak szczaw wygląda.
No może jeszcze wpierdalają.
No to widzisz, no tak jak my robimy. Robią szczaw, mają szczaw, kurwa.
Tylko mirabelków nie ma, nie?
Nie, a to jest nasz hotel. Kurwa. Ale jest powiew cywilizacji, dlatego że jest tutaj, proszę, TripAdvisor. Nie?
Mhm.
Booking kropka com. Ha! Wróciliśmy do, do rzeczywistości.